Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam na kanale Chrobry Szlak w kolejnym komentarzu narodowym. Dzisiaj, proszę Państwa, minął już ten weekend, kiedy odbywał się kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No i proszę Państwa, tak się w ogóle kilka wydarzeń splotło. Zacznijmy od tego, że ona jest coraz mniej świąteczna. I właśnie niektórzy się mnie pytali, dlaczego akurat tak późno, bo przecież zawsze wcześniej grali, bo my się tam nie zajmujemy tym. No i ja szczerze mówiąc też tak zastanawiałem się, dlaczego od paru lat tak później te finały są, a potem skojarzyłem, że proszę Państwa, zakaz handlu w niedzielę, więc finały są w niedzielę handlowe. Od tak bywa. Proszę Państwa, mniejsza natomiast z tym, dlaczego pan Jerzy O. przełożył swoją doroczną imprezę. Ważne jest to, że po pierwsze, terror moralny, terror, przymus wspierania WOŚP-u trwa i straszne wzmożenie było w stronę prezydenta Karola Nawrockiego, że proszę Państwa, nie wsparł w żaden sposób WOŚP-u, nic tam nie przekazał i w ogóle. No proszę Państwa, co to przymus jest jakiś, że trzeba koniecznie, prawda, tam dawać coś na WOŚP, wspierać WOŚP. Jest tyle organizacji charytatywnych, że no, to chyba powinno być logiczne, że wspiera się różne. Tym bardziej po skrajnym upolitycznieniu w ostatnich latach przekazu WOŚP-u, kojarzonym jednoznacznie z jedną tylko opcją polityczną. Oczywiście ten przymus, ten terror się wzmaga, jest cały czas nie dajesz na owsiaka, to potem, prawda, nie używaj sprzętu, który WOŚP przekazuje szpitalom. No, wybaczcie Państwo, ale to, co zbiera WOŚP, to jest kropla w morzu tego, co Polska Służba Zdrowia wymaga, czego potrzebuje. Nawet jeśli weźmiemy pod uwagę tylko koszty sprzętowe, nie weźmiemy pod uwagę kosztów osobowych, kosztów utrzymania szpitali jako budynków i tak dalej, i tak dalej. No mimo wszystko jest to ułamek wartości. Fajnie, że WOŚP zakupuje ten sprzęt, okej, niech to robi, natomiast no, mamy tą przypowieść ewangeliczną, że gdy dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, tylko niech nie wie twoja prawa ręka, co czyni. Mieliśmy oprócz tego jeszcze dwa bardzo znamienne wydarzenia. Otóż pierwsze, o którym Odsyłam do materiału, bo chyba w ogóle powinien on pójść tego samego dnia, co i ten komentarz, tylko wcześniej. Materiał dotyczący tego, co się zdarzyło w Rzeszowie, gdzie ochrona WOŚP-u, ochrona, nie żadna policja, nie to, nie ten, tylko po prostu ochrona napadła i poturbowała pikietę Pro Life przy całkowitej bierności do tego, proszę Państwa, policji. No to bardzo tak, proszę Państwa, to pokojowe, takie, prawda, miłosierne i w ogóle stała sobie spokojnie pikieta przy barierkach odgradzających, prawda, wejście na teren WOŚP-u, gdzie zresztą no, mieli tam pełne prawo być. No i po prostu ochroniarze WOŚP-u się rzucili na wolontariuszkę Fundacji Pro Prawo do Życia, na panią Martę Kobiec. Ona opowiada w tym materiale, jak to wyglądało. Odsyłam do źródła. Drodzy Państwo, no to bardzo taki pokojowy przekaz, to pokazuje właśnie, no, też w ogóle traktowanie WOŚP-u jako świętej krowy. Pamiętajmy, że przecież czy chcemy, czy nie, do tego WOŚP-u dokładamy się wszyscy. Czy poprzez to, że państwowe spółki tam przekazują pieniądze, patrz tam, prawda, złotówka od każdej kawy z Orlenu idzie na WOŚP, ale proszę Państwa, no przecież cała tak obsługa medialna, zaangażowanie jednostek samorządowych, wojska, służb i tak dalej, i tak dalej, to przecież ci ludzie przy WOŚP-ie nie pracują za darmo. Oni pracują za nasze pieniądze, które płacimy w podatkach. Gdyby nie robić tej całej otoczki, albo gdyby, proszę Państwa, po prostu WOŚP to finansował, a nie szantażem moralnym zmuszał samorządy do tego, żeby samorządy, służby państwowe do tego, żeby uczestniczyły w akcjach Wielkiej Orkiestry, no to prawdopodobnie te pieniądze można by było spokojnie przeznaczyć, no właśnie, na zakup wyposażenia dla służby zdrowia. Więc, no proszę Państwa, jest wiele jakby wątków, włącznie z różnymi machlojami finansowymi, o które jest oskarżany pan Owsiak, ale przejdźmy do clou problemu. No clou problemu też, proszę Państwa, parę dni, jak jeszcze wszyscy żyli pod wrażeniem, że tu znowu, prawda, super impreza, tyle zebraliśmy. No a proszę Państwa, zebrał się sąd, zebrał się sąd nad emerytką, panią Izabelą, która, proszę Państwa, napisała do Owsiaka: giń człeku, dość okradania, dość twojego dorabiania się. No to, no i proszę Państwa, wyrok jaki zapadł jest po prostu skandaliczny. To jest kuriozum, to jest kpina sprawa, to jest kpina z no, jakiegokolwiek zdrowego rozsądku, bo proszę Państwa, ta pani była sądzona z paragrafu o groźby karalne, przepraszam. No i żeby groźby karalne były jakby, żeby uznać dane słowa za groźby karalne, to one muszą być no jakby realne do spełnienia. A to, proszę Państwa, no to było takie, że tak powiem, klasyczne złorzeczenie. To no nie było właśnie ten, że zabiję cię, czy coś takiego, tylko było giń człeku. No to obyś umarł, czy obyś zginął. No i to jakby to tego nie można w ogóle uznać za groźby karalne. A tutaj jeszcze, proszę Państwa, sąd wymierzył pół roku więzienia w zawieszeniu na rok, zapłatę 1000 złotych na rzecz pana Owsiaka i zakaz kontaktowania się z Owsiakiem i zakaz zbliżania się do szefa WOŚP na odległość mniejszą niż 50 metrów. No to jest, proszę Państwa, no ten wyrok z Torunia to jest po prostu, to jest no, najzwyczajniej w świecie coś obrzydliwego. I no to pokazuje, że w dalszym ciągu w trzeciej RP mamy święte krowy, a pan Owsiak jest jedną z tych świętych krów, ze swoim resortowym, dodajmy, rodowodem. Ale co powiedział, ale postanowił to skomentować jeszcze, proszę Państwa, i moim zdaniem się dla każdego zdrowo myślącego człowieka, no on się pogrąża tym komentarzem. Nie jest to uderzenie, jak próbują mówić jej adwokaci, w wolność słowa. To nie jest wolność słowa, kiedy ktoś mówi o tym, że giń człowieku, kiedy ktoś kłamie, mówiąc o tym, że ja się bogacę na fundacji. No to trzeba było, panie szanowny, ścigać ją o zniesławienie, czy tam o znieważenie z oskarżenia prywatnego, albo lepiej jeszcze pozwem cywilnym ją ścigać. No i wtedy, prawda, wolne sądy może za 10 lat by coś zawyrokowały. No i Proszę Państwa, od początku tej sprawy ma proste rozwiązanie. Proszę powiedzieć, przepraszam, kończymy sprawę. Możemy się uściskać i to wszystko. I twierdził, że na polubowne załatwienie sprawy nie zgodzili się adwokaci emerytki i zadeklarował, że wyśle ten 1000 złotych, by kobieta nie była stratna finansowo i współczuje kobiecie, która jest podkręcana przez adwokatów. Proszę odejść od tych adwokatów, którzy panią prowadzą w złą stronę. No, ja, proszę Państwa, obala to pani mecenas Majkowska, która jest z Ordo Iuris, która jest obrońcą pani Izabeli, pisząc, że przecież ona ma orzeczony od początku postępowania prokuratorski zakaz zbliżania się do niego. No więc, proszę Państwa, no, ten zakaz w ogóle ma obowiązywać przez 3 lata. No, drodzy Państwo, to jest po prostu cyrk i to pokazuje, no moim zdaniem to pokazuje, jak głęboko zepsuty jest ten człowiek przez ten medialno-moralny immunitet. Teraz też oczywiście również polityczny po prostu parasol. W związku z tym, no pamiętacie Państwo rok 23 i kampanię o Sepsą, że prawda, wygrajmy z Sepsą, pokonajmy to zło, która była podprogową po prostu kampanią wyborczą, co do tego nie ma chyba żadnych wątpliwości. No cóż, no powiedzmy sobie jasno, że to jest po prostu skandal. Zresztą no, jest to człowiek wyjątkowo bezczelny, zresztą jego kartoteka sądowa o tym świadczy. 2003 skazany wyrokiem sądu, czytam z Wikipedii, za zniszczenie prywatnych stoisk w Żarach, przegrany proces z Piotrem Wielguckim, który sam wytoczył, a także wyrok za zniesławienie Piotra Wielguckiego, za stwierdzenie, że jest nierobem utrzymywanym przez żonę, a także został skazany za znieważenie, został skazany i karnie, i cywilnie Za znieważenie Krystyny Pawłowicz. No, proszę Państwa, no co tu dużo mówić, no jest to, proszę Państwa, moim zdaniem postać wyjątkowo, wyjątkowo szemrana. Myślę, że naprawdę należy objąć go po prostu kordonem sanitarnym. Trzeba demaskować to, co on reprezentuje, bo ta filozofia, którą Owsiak reprezentuje, to rób ta, co chce ta i tak dalej, no to wypływa z niego cały czas i jest, mimo że jest to tak zwany salonowy autorytet, no to przykład dla wszystkich wokół jest, zwłaszcza dla tych młodzieży zapatrzonej, prawda, która lata jako wolontariusze z tymi puszeczkami, no jest wybitnie negatywny. To tyle, dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli się podobało, proszę o kciuki w górę, subskrypcję, komentarze, wsparcie kanału, dane są w opisie. To tyle na dziś, do zobaczenia.